Siema! Siema koksy. Największe. Kiedy kolejna świeca? Człowieku, tak mnie noga na kurwie jak wstałem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale tak mnie na... Jak może działać trynda na Jona? Wykurwiście? O, też tak sądzę. Kurwa, gdzie są moje kryty? Dlaczego jak ja gram? Dlaczego jak ja gram, kurwa, na, na, na tryndę, to mnie krytuje, mając taki pasek? Dlaczego ja nie krytuję w ogóle? O, no dajcie krytnąć, żebym se użył tego E, no jestem taki stiltowany, kurwa, no. Czemu ja nie mam kryta, żeby użyć tego E? Halo, pomocy, kurwa, no pomocy, no będzie mi tu siedział teraz. Aha, a nie, no nie mogę, kurwa, nie mogę, co to jest? Już mam, kurwa, zły humor! Pierdalaj, w końcu, jeden, jeden kryt, cho chociaż raz, kurwa.
Luki Steve to wie, wiedzą też suchar pies, on się
On ma flesza. Kurwa, no ja gram jak debil, no!
my.
Mm. No kurwa, co jest, no? No co jest? Nie wiem, kurwa, nie wiem, no! Nie wiem, czemu, jak ja...
Nie musisz o nic się bać, to nasz los.
Kurwa, no nie wiem, jestem podrzucany co chwilę, kurwa mać, no. Kurwa! Haha, mam to, kurwa, dobra, git. Do smoka warto było się... A pierdolę, znowu nad erki nie zdążyłem kliknąć, no to jest lepszy. Synapsy, a coś nowego dodał, czy co? Nie, kurwa, dobra, nieważne. <laughs> Tam, że jakaś akcja. Czemu ja, kurwa? To jest trochę takie F F piętnaście się zapowiada, nie? Haha! Nie, kurwa, nie mogę!
Hej Maxiu. Pakowałbyś mnie w dupkę? Pozdro N J N.
Lana Rhoades? Yy, wiesz co, nie jesteś jakąś topową aktorką, ale jesteś ładna, no. Ewidentnie jest tutaj racja posiadana.
Na moje jakbyś ogarnął makro, to bym widział ciebie w Ultralidze, bo mechanicznie grasz zajeliście.
Kurwa. Co ty dziwko sobie wyobrażasz? Ja mogłem grać w Ultralidze, ale za mało płacili.
Byle z teamowca czy team papito N J N kurwo jebana szotuj to i ile mam ci załacić, żebyś mnie dołączył do jedenaście.
Co? Jeśli chodzi o Paszę kontra Owce, to chciałem, żeby wygrał kurwa lepszy. Chciałem, żeby była dobra walka po prostu, bo i jednego i drugiego. Dobra. Komu wiszę obejrzenie TikToka i komu wiszę puszczenie muzy? I working my shift in my shop. Hello mate, can you work? Coś czuję, że to jest kurwa Singed na topie ze Smite'em. Coś tak czuję. Idę to kurwa sprawdzić.
Siema, mojego przyjaciela mama jest pania lekkich obyczajów, myślisz, że będzie na mnie zły, jak będę chciał umówić się z nią na spotkanie?
Nie, ale to w sumie ciekawe, jakbyś mógł do kolegi mówić, że naprawdę dymałeś mu matkę. Yy, Zac, Darius, Senna, We... Vex. No i chuj, po grze. Okej. Ja myślę, że nawet mogę mieć trochę damage, żeby jakoś to ograć. Okej. Dobra, wyrok ulicy kurwa na tej Sennie. Wiecie, co się liczy, nie? Nie wiem, ty kurwa będziesz mi jeszcze flashować. Kurwa, Vex is broken.
Na świecie.
<laughs> Pato, pato, pato. <laughs> Kurwa, jaki szefito potężny, no. Kurwa mać, siema. Make me a better Vex than me.
Zapowiadałem ten materiał teczką na Wardęgę.
Dziwne i specyficzne to dzieło, bo autor wielokrotnie przeczy w nim sam sobie. Na wstępie Konopski stwierdza, że woli skupić się na sprawie Leksia i nie widzi jednak sensu, by wyciągać na mnie stare brudy, tak jak zapowiadał. Konopski w swoim materiale gubi się do tego stopnia, że w dziewiątej minucie mówi, że nie jest debilem, by cisnąć mnie za film sprzed dziewięciu lat,
Nie jestem jak ci idioci z W G L Poland, nie będę cię za to cisnął.
by po piętnastu sekundach cisnąć mnie za film sprzed dziewięciu lat.
Może w tamtym momencie byłeś starszy niż ja jestem teraz, to robiłeś takie rzeczy. Zresztą macie cały ten film na moim Discordzie, linka zostawiam wam w opisie.
Tylko raz w życiu, jakieś osiem miesięcy temu, posądziłem Konopa, że usuwa moje komentarze i przyznam, że patrząc jak się z tego tłumaczy, to chyba coś w tym jest.
Kiedy jego komentarze byłyby ukryte, to jakby nikt by ich nie widział, a on ma pod swoimi komentarzami lajki, więc yy, Nie wiem, o co mu chodzi za bardzo.
To, że komentarz zebrał jakieś polubienia, nie znaczy, że nie można go ukryć. Co to za durny argument? Przecież możesz ukryć komentarz na przykład trzy godziny po jego publikacji, niezależnie ile ma polubień.
I Spysiński do wyjebania.
I najlepsze w tym wszystkim jest to, że gdy go ukryję, to autor dalej go będzie widział i się nawet nie połapie. I wiesz co? Mógłbym tutaj uznać, że po prostu nie ogarniasz YouTube'a i nie kumasz tej funkcji.
Ale fajne.
Ale niestety mam dowody, że nakłamałeś w tym fragmencie z premedytacją, bo dobrze znasz tę opcję i bardzo lubisz z niej korzystać, gdy pojawiają się niewygodne komentarze. Przejdźmy jednak do testu, żebyśmy wszyscy mieli jasność.
Jesteśmy na jej koncie i z jej konta jest widoczne, nie? Bo nawet jak wam ukryją komentarz, to wy ten komentarz będziecie widzieć. Komentarz dalej jest i mamy jakby już prawdziwy tutaj yy, link, nie? Do tego bezpośredni. I teraz przechodzę sobie, prze, przelogowuję sobie na inne konto i komentarza nie ma. Mimo że dalej jesteśmy pod tym linkiem.
W internecie pojawił się także inny test, gdzie autor przeskanował wszystkie komentarze pod filmem Konopskiego i potwierdził, że ten komentarz się nie wyświetla i jest ukryty.
To pokazuje, że Konopski faktycznie ukrył jej komentarz, co jest śmieszne i jednocześnie żałosne, bo w filmie mówił, że Wardęga sobie coś ubzdurał.
A on ma pod swoimi komentarzami lajki, więc yy, nie wiem, o co mu chodzi za bardzo.
To zabawne, Konop, że ukrywasz lajkowany komentarz akurat pod filmem, w którym wciskasz widzom
Ale go wyjaśnił. <laughs> Usunąłeś komentarz, ukryłeś. Wszystko jasne.
O tym, że na swoim kanale przez kilka miesięcy cenzurowałeś słowo rewo, bo chłopak ośmielił się ciebie skrytykować, też już myślisz, że nikt nie pamięta?
I faktycznie słowo rewo u Konopa jest na blackliście. Kilku kont sprawdzałem.
No ale żyćko szybko cię zweryfikowało.
A taki był ładny, amerykański. Szkoda.
Wardęga też zarzucił mi manipulację, bo wstawiłem tego screena na Twittera. Przeanalizowałem sobie kilka konwersacji i tak prawdopodobnie, prawdopodobnie, prawdopodobnie obciąłem tego screena.
Nie no, nie ma pewności, że Konop to wyciął. Przecież nie złapaliśmy go z nożyczkami. Istnieje tylko prawdopodobieństwo. Swoją drogą to ciekawe, że tak bardzo go atakowałeś za tę rozmowę z osiemnastolatką z Tindera dotyczącą siadania na twarzy.
Eee!
Rimming, kurwa!
Mówi to panu coś? Nie, po co?
Nawet nie wiesz, ile jeszcze masz do odkrycia. Pracownik T V N, napierdolcie mu. Dobrze, kurwa, dobrze, dobrze. I po T V N-ie Lex.
On grał w ligę, nie?
Wspaniała manipulacja, Konopski. Ten fragment jest tak irracjonalnie wyrwany z kontekstu, że nikt poza tobą by tego nie wymyślił. Okazuje się, że Konopski wyciął ten fragment z mojej
<laughs> Pracownik T V N na Mundo, co zapierdala. <laughs> Kurwa. Dawaj to.
transmisji live, gdzie gram sobie w grę. I po prostu jeden z przeciwników, doktor Mundo, miał nick pracownik T V N-u. Napierdalamy pracownika T V N-u, kurwa jest wygrany i teraz smok jest nasz. Tamty... Macie W, koledzy. Kurwa, stary, zajebista ta twoja teczka. Król fotomontażu i manipulacji.
Dobra, nie obrażaj się. Żarty.
Tak bardzo chciałeś mi zaszkodzić, że wrzuciłeś link do Bubsmana z jakiejś rosyjskiej strony, która łamie prawa autorskie i pobiera filmy z YouTube'a, by następnie żerować i zarabiać na nich na swoim playerze. Ale wiesz co, kolego, nie tańczysz z frajerem. Wystarczyło <laughs> kilka minut, bym ci to zdjął.
Exori Vis i filmu nie ma. Widzę, że ty nawet nie masz pojęcia, czym są prawa autorskie. Wiesz, co jest jeszcze chronione prawem autorskim? Na przykład scenariusz na film. Pewnie wiele osób się teraz zastanawia, jak taka rzetelna osoba jak Konopski w ogóle wybiła się na YouTubie. A to bardzo proste. Jeśli nie wiecie, co mówić w odcinku, po prostu mówcie dokładnie to samo, co inny YouTuber. Gdy inny twórca nagrał ciekawy odcinek, to Konop po trzech dniach wrzucił dokładnie to samo. Ale wiecie, pozmieniał kilka słów, żeby się pani od polskiego nie szczaiła.
Czekaj, bo to jest bardzo ciekawa, ciekawa kurwa, ciekawy atak teraz jest, poczekaj.
Widzę typa, co trzy dni później wstawia film i trafia na kartę na czasie z moim scenariuszem. On po prostu był jak kalka. Więc wszystko powycinałem sobie w programie do montowania i powstała taka wstawka, zapraszając jeszcze w to inne osoby i sprawa robi się nie do opanowania.
No i mamy istny chaos niemożliwy do opanowania.
Gdy znalazłem alternatywę takich elekcji,
Co jest też dobrą alternatywą od robienia lekcji na
jeżeli jeszcze się nie domyślacie, chodzi mi o transmisję na żywo na platformie YouTube.
robienie po prostu transmisji na żywo, gdzie nauczyciel wysyła link do uczniów,
Tu wysyła uczniom link do live'a za pomocą komunikatorów internetowych takich jak TeamSpeak, Discord, Skype czy innych.
internetowe komunikatory typu Discord, Skype albo chociażby nawet TeamSpeak.
Wyzywa Disa oraz papieża.
Wszystkim dobrze znane J D oraz szkalowanie papieża.
Uważam, że są w pełni anonimowi.
To jest internet, gdzie każdy myśli, że jest anonimowy,
To jeżeli tak chcesz zabłysnąć w internecie i na tym zbudować swój kanał oraz rozpoznawalność, to współczuję.
a budowanie swojego kanału na YouTubie na filmach, gdzie się obraża papieża, nie jest najlepszą ścieżką kariery na YouTubie.
Oczywiście Konopski nigdy na te zarzuty nie odpowiedział. Co ciekawe, mimo tego, że Świeżak wrzucił swój film kilka dni przed Konopskim i sam napisał do niego scenariusz, to widzowie Konopa i tak zarzucali mu, że to on kopiuje. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha nie gryzie, Wataha pożera.
No zdymał go jak chciał, no. No nic kurwa, postaraj się.
Ale niespodziewane.
Dobra, masz wyzwanie ode mnie, challenge. Zero płaczu przez całą grę.
Ja? Jaki? No, go, go, go. Ja mam to hajsy.
Mam jednego. Dobra współpraca, kurwa, tak ma być, tak ma być. Nie, nie, nie ma, nie ma opierdalania się, tak?
No.
To jest to, to jest ta, to jest ta współpraca, to jest kurwa ten cooperation, rozumiesz? Dobra, pierdol się, no. Z takim kurwa śmieciem jak...
Kurwa. Jaki gangbang. Tych tu idą do nas, nie? O kurwa.
Mam, mam, mam kurwę, mam kurwę, mam, mam kurwisko.
Ta, reseta miał po R C. Zabił przecież Lux. Zabijasz ją? Ja idę do ciebie, nie wiem, czy zdążę.
Nie zabiję jej.
Pewno? No właśnie.
Będę ryzykowne rzeczy teraz robił. Kurwa, Lucjan się okazał, że tu jeszcze jest, wiesz?
O.
Mam Lux, mam, mam Lux.
Mam Kindred.
Mamy smoka?
Mam Shyvanę.
Mamy kurwa smoka i endgame.
Mamy dwa smoki nawet. Wow, Shyvanę jeszcze, ale przekmina, co?
Ja pierdolę, przykmina, no. Kin, kin, Kindred nie żyje.
Pomocy?
Zabiłem dwóch, dwóch zabiłem.
Pomocy?
Lucian też nie żyje, to jest koniec gry.
Kurwy jebane biedackie zamiast wysyłać donatę i jebać.
No, tego. Zajebiście, G G. No i...
Widzisz kurwa, wczoraj jeszcze było trzydzieści trzy punkty w diamencie.
No. Wow. Ja też mam się...
Gostek.
Ja mam tyle samo L P co ty.
To było sto winów, sto dwa luzy, jest sto dwanaście, sto cztery, jest... Taki koksik jest. Frame wygrał osiem przecinek siedem milionów na bonusie. Ostatnio Rothstein wygrał siedemnaście milionów prawie, szesnaście przecinek sześć.
Sorry, connect four. Oh my, oh my god!
Oh my god!
Oh my god!
Oh my god!
This is it!
Oh, bro!
This is it!
Bro!
This is it!
Bro!
This is it! This is max win!
Bro!
Max win! Max win! Max win! Max win! Max win! Max win!
Yes! Yes, bro!
Max win! Is this max?
Yes, bro! Let's go!
Ma oh my god!
Let's go! Oh my god!
Takie o trzydzieści pięć milionów złotych. Zagraj tak, człowieku? Jakbym kurwa mógł, to już bym dawno to robił. Na streamach. Sorry, Fagaty? Co tak kurwa zaspąbali? Kurwa, z automatu mi ręka do gaci poszła. Nie wiem kurwa, granie Hecarimem powinno być zabronione. Przysięgam. Kamerujesz to. Siema. Kurwa, troszkę się zagalopowałem. Wiecie o co chodzi, że koń. I się zagalopowałem, nie? Dobra, cringe jak chuj, przepraszam. Nie wiem, kurwa, grajcie tym Hecarimem, jak siedzicie w tych brązach, no. Ja nie wiem, kurwa, oglądasz to, to chociaż coś wyjmij z tego, że to oglądasz. Zamieniam tu gry na dwóch. Next stream jutro piętnasta. Znowu, no kurwa, nikogo nie ma, no. Jeden trenuje, drugi, drugi jest gdzieś tam, trzeci jest gdzieś tam. Kiedy ja zacznę trenować? Jak dostanę ofertę, to zacznę trenować. A ja bym nie tryhardował tego trenowania. Nie no, tryhard... tryhardował nie, ale po prostu bym trenował. Jak coś, to czekam. Dowolna federacja. Z jednej dostałem już ofertę, ale nie satysfakcjonująca. Ciekawostka wam powiem, że tej samej dostał Yy, w tej samej dostał Aki i Luki. Suchar? Nie no, Suchar nie dostał. Nie fame. Ale ja bym zawalczył, naprawdę. Może nie w tym roku, ale tak kiedyś, no.
Nic się nie stało, no co? Przegrałem walkę, kurwa, zarobiłem sobie siano.
<laughs> Krótka piła.
Yy, I tyle. Bekę mam z kidosków, co na TikToku piszą, że jestem skończony w internecie. A ja jestem zarobiony na najbliższe kilka lat, kurwa.
C H M I E S I E C Y posiadając S U B A. Nic się nie stało, dla mnie wygrałeś K C mniej niż trzy.
<laughs> Ale z Rikczem, no kurwa. Popo! Popo! Siema! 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 Zajebiste. Mikrocypek to mój klon? Ja nie widzę podobieństwa. Tylko obaj mamy chuja do kolan. Ty, pa, zobaczę sobie, gdzie mnie oznaczacie.
Dlaczego komary wolą krew Żydów?
Jak to śmiesznie wygląda!
Bo gazowaną.
Kurwa, ale zabawne.
Ty trochę dziwne, pamiętasz jak stary Gierczaka wyslal ci ponad trzy kafle? Kosinus ostatnio przestal sussy.
Mam brzydki żart, którego nie powiem, ale... Jest związany... <laughs> Nie, no nie można, no kurwa, no.
Dalej mogę tyle wysyłać, panie przedmówco.
siedemset pięćdziesiąt złotych, człowieku, wiesz ile to jest kasy? Wiesz ile to jest boksów ze stripsami z K F C? Ja.
Nie ma za co uśmiech.
No to łącznie tysiąc złotych od starego Gierczaka dzisiaj. <clears throat> Dzięki stary Gierczaka za jeszcze dwieście pięćdziesiąt złotych. O kurwa, dostaję w pierdol. Hmm. O kurwa, strollował. Kur... O, o! Ja pierdolę, co jest? Jeszcze ten mnie healnął. Wszystko na marne, kurwa. O kurwa. Nie no, mam dość, kurwa, no. Ale sam strollowałem tą grę pikiem tak naprawdę. Pikiem strollowałem już grę. Czasami tylko piętnaście tracę? Świat Grandmastera wbijam z lekkim chujem.
Uju, uju, Agatka! Nawet i z obitym pyskiem seksowna jesteś, mordeczko kochana. Jej, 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 więcej mi tego dajcie!
Uju, uju, uju.
Da się zżygać niczym?
A, fajnie. Nie no. Zginę? Zginę, nie? Kurwa zginę, no jasne, że zginę, kurwa. Jasne, że zginę. No jebać, poddajmy to po prostu. Wyjebane mam w tą grę. Poszli na topa i tak się we dwóch wyjebali. No nie ma sensu, kurwa, tego grać. Mm. Pewnie się wyjebie zara, bo muszę spuścić. Kurwa, no nie, za, nie do zabicia jest ziomek, no. Nie, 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 nie. Koniec, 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 kurwa, nie ma sensu. Muchas gracias, aficiones, to es para vosotros. Tak to było?
Where's my salad? I forgot to order salad. Where's my salad?
Dzięki za obecność, y, donaty, suby, bicy i wypierdalam. Dzięki stary Gierczaka za tysiąc złotych, bo to był potężny donate. <clears throat> Papa.